Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Far Cry Primal i dzisiaj będziemy robić misję od rzemieślnika Łoga, a dokładnie będziemy musieli odebrać jego stary totem, który zgubił. E, gdzieś tam już go mam, to sobie uruchomioną tą misję, bo wy, tam wcześniej próbowałem, ale jakoś coś nie wyszło i nie zrobiłem tej misji. E, tutaj więc będziemy robić tą misję, potem zobaczymy, czy coś jeszcze nam się uda. E, I w poprzednim odcinku też robiliśmy tutaj atak na Uda, na ten fort Udam, który w miarę szybko tutaj e, udało nam się go przejąć. Myślę, że to dłużej zajmie, ale jak widzicie, no tutaj szybko sprawie poszło, chyba mniej niż dwadzieścia minut, co mnie bardzo cieszy. Więc ja tutaj będę e, sobie szedł tam już, bo on tutaj siedział, coś robił, tam siedzi. Misję już mamy uruchomioną, więc widzimy się tam już, już prawie na miejscu. Okej, okej. Dobra, sorki, że tak zbieram tutaj zaginiony totem, okej. Robimy właśnie zaginiony totem. Tutaj, więc lecimy sobie. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Kurwa. Dobra. Ktoś tutaj był? To no ktoś jeszcze tutaj jest? Halo, halo. Gdzie pan jest? Dobra. Jeszcze tamten, kurde! Więcej sam nie było? Serio, kurde. Jakoś to jest porąbane, ty. No wypierdzielać ode mnie, ty. Mnie tu nie ma. Dobra. Kurde, chodź tu, chopie, kurde, spierdalosz z tym. Ej, jak ja tego już nie lubię, kurde. Dobra, w końcu.
Dobra, teraz idziemy do tamtych. No Kaj, Kaj, który? No patrz no. W końcu. Dobra, idziemy tędy, bo to kurde... Szkoda tutaj czasu na to. Ty, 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 nie chciałem aż tak, ty. Ale dobra. Lecimy dalej, kurde. Kurde, no, Karkiego umią. Kuźwa. No, na, następny mądry, kurde. Nie będę się szukał w tych krzokach, ale dobra, o. O. Dawaj, ty. Jeszcze jeden. E, tutaj, tak. Dobra, co już? Ukończono? Co tak szybko, ej? Umiejętności, czekaj, bo tu gdzieś było ten. I co, no i kurde. Dobra. sześć minut. Kurde, dobra, myślę, że dłużej pójdzie gdzieś, więcej, gdzieś z przynajmniej, przynajmniej piętnaście minut, ej, ale dobra. Więc jeszcze kuźwa skrócę to, to już tym ba. Widzą, widząc cię z miejsc, których ty nie widzisz. Więc e, lecimy sobie tutaj, znowu tutaj to zrobimy. Dwie misje w jednym odcinku, no takie czasy nastały. Obóz tu ninja. Okej, tutaj jednak. Lot ptaka, lot ptaka, no spoko, możemy zrobić. Tutaj. Coś by nie wyszło.
Winja.
Kushawi Warha? Urki Yishwata Kwati Patashta.
Aha.
Urki Yishwata Kwati Patashta.
Winja.
Oh! Oh! Ooh! Ooh, Apatash Fupausikon!
Aha.
Ooh, Apatash!
<laughs>
Shawi Patash Walla Deuce Deuce!
Urki San Patra.
San Patra.
Oh, San Fupausan Patra.
Aha.
Ta. Ta boo boo koala. Ta boo boo koala.
Aha.
Urki sakui. Urki sakui hapatra daha. Ta Urki Patash. Uh, ta Urki Patash. Ooh, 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 ooh. Urki sakui hapatra daha. To Urki Patash. To Urki Patash.
Aha. Aha. No, jakaś konkretna misja tutaj się szykuje. Lot ptaka. Okej. Okay. Poluj zdejmij skóry. O nie, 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 tędy, tędy. Dobra. Gdzieś tam, tak? Daleko to? Dobra. No ja pierdolę. No, jebnij w końcu, no! Dobra. Dobra, jakieś pióra, tak? Dobra. Dobra. No ja pierdolę. Ja nie wiem, dobra. Weźmiemy to. Tutaj to i idziemy już tam polować, gdzie mamy lecieć. No ja pierdolę. No dostał w łeb i... I spierdolił chuj. No nie ma mnie tu hopy, wypierdalać wszyscy, kurwa. Proszę zapolować, to nagle ci wszyscy przeszkadzają. Nie ma mnie i chuj.
Dobra. Jak ja mam zapolować na te? Dobra, lecimy dalej. Eee, żółw, kruk, zębacz i śnieżny ptak. Dobra. No jak ją te ryby łowić sam, hopie? No nie, jak ją te ryby... Kurwa, pierdolę, na chuj to so zaczynał w ogóle. Jakoś, jakoś ryba mu się zachciała. No nie wiem, kurwa, pojebany jakiś. Dobra. O, mamy. Dobra, jedna rzecz już mamy, ludzie. E, zębacz, kruk, śnieżny ptak. Trzeba jakąś wędka zrobić, nie wiem, kuźwa, cokolwiek. Nic nie powiecie. Kurde, nie wiem, ile mamy czasu w ogóle. A w ciul mamy czasu na łowienie ryb. No po chuj mu ryba. Tego jebanego do lotania, o to mi chodzi. Jest, mamy to. Dobra, mamy ta ryba, mogmy spierdalać.
Teraz zostały tylko ptoki. Aha, dobra, teraz tu nie wyleza. Tu nie wiadomo, kaj są. Dobra. Nie wiem, co to jest za ptok na, na przykład. No by ten ptok musiał siednąć, kurde. No to ja mam pojebane, kurde. Jak fajnie. Mam dwie rzeczy z czterech. No pali mi. Dobra, no nie wiem jak to. O. Nie no, musimy jakaś tutaj polecieć, bo to nie ma co. Ludzie. Coś się z tego. Myślę, że to będzie łatwiejsze, ludzie. Co wy tam widzicie? No ja pierdolę. Stój w miejscu, debilu, jak szylą, kurde! Pierdolę, musi się... To weź. Kurwa, musiał się ruszyć, musiał. Co, nie ma żadnych piór? Albo jakichś ptoków, albo cokolwiek. A, za gruby jesteś, dobra.
A tu co jest? A, ogniska po prostu, dobra. Dobra. Tu ktoś jest. O. Dzik. No i pa. Jak fajnie spierdala. Czemu zawsze jak ja na niego naceluję, to mi się jakieś fikołki robi. Nie, ja nie wiem, co to jest jakieś... Pojebane jakiś czy co. Tak leci prosto, o. Nie wiem, kurwa. Pojebane jakiś, że kurwa, co on ptoków nie umie złapać czy co, ja nie wiem. Jakaś tu siadają, no. Kurde, cały odcinek będziemy polować na ptaki, nie? Bo to... Nie. Kurde. Akurat jak ja zawsze muszę coś zrobić z czymś, to zawsze to musi być jakieś pojebane, nie? Dobra, ile mi mamy czasu minut? Dobra, kurde, zrobię koniec i nie będę robił tej misji w ogóle. Bo to jest daremne. Takie gonienie za ptakami. Jak na złość, ta żaden ptok, żaden gnój tutaj nie siednie. A wszystkie będą, kurde, fruwać. Pierdzie, siednijcie się, hopy, co, e, skrzydła was nie bolą, halo. Kurde. Dobra, nie, to nie ma sensu tutaj takie, takie lotanie w ludzie, bo to... E, tylko kuźwa się będę męczył. A to nie o to chodzi, ludzie. O, o.
Jest, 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 jest. Dobra, kruka już mamy. To jeszcze jednego kogoś są. Dobra. Musimy być tylko cierpliwi, ludzie. Jeszcze jedna rzecz, jedna, jedyna rzecz, jeden jakiś fajfusowaty ptoszek. Kurde. No nie wiem, jak to się tutaj dzieje. Jakiś świeży ptak. Śnieżny ptak. A ten śnieżny ptak na pewno jest tutaj jakaś, czy... Jaki to obszar? Tutaj jakaś u góry. Dobra. Tam jakaś tego ptoka nie będzie. Tutaj, przypadkowo. No nie ma, no nie ma. No, trudno, no. Okej. To się nikaj do góry nie wespna. Kruka nam bardzo szybko się udało tutaj okiełznać. Ale widzicie, jak na to nie chcę tam do góry iść, więc nie będziemy tutaj marnować jakikolwiek... O, o. Dobra. Jest! Udało się! Przynieść orka. Dobra! Mamy to, ludzie, w końcu! Pykło to, kurde! No tak od razu nie szło. Pierdziele, dobra, mamy to, ludzie. Płyń szybciej tam, kurde. Dobra, le lecimy tam. A on jest tam, dobra, <laughs> dobra, le lecimy, zaraz tam będziemy się widzieć.
Dobra. I co? Pokaż nam, chłopie, jak lotosz. Pokaż to. Pokaż, ja chcę to widzieć. Dobra. Aha.
Urki.
Ooh, Gorshta, Gorshta, Buda Kuala, Gorshta.
Aha. No.
Ooh, new Urki Patra Daha. Uha, Uha Darsh, Uha Darsh, Darsh Urki Shawi Wa Patash.
No.
Dash Urki Shawi Wa Patash. Uha, Uha Darsh, Uha Darsh.
Dobra, będziemy patrzeć. A, tam mamy iść, dobra. Idziemy, musimy to zobaczyć, ludzie. Musimy to zobaczyć. Lecimy tu. No kurwa, aż nie, mo aż nie można tego przegapić. Gdzie on jest? Tam, okej. Dobra, patrzymy, ludzie.
Buda Kuala! Buda Kuala Darsh! Urki Upar Patash! Hapatra Hadantan Hua!
Dobra.
Tuti Mazga, Buda Kuala!
Okej.
Shawi Longta!
Aha. <laughs> I co, przeżył? Lot ptaka. <laughs> Dobra, to było na tyle w tym odcineczku. Okej, okej, okej. A co, on umarł czy co? Dobra. Dobra, poleciało, dobra. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem oczywiście ma być szary. Nie zapomnij o dzwoneczku, żeby na bieżąco z filmami. Oczywiście komentarzyk, a przypnę serducho, może odpowiem, więc ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.